Cześć! Dzisiaj specjalny odcinek, odcinek ogródkowy. Będzie to odcinek o naszych ogródkach, o naszych uprawach. Więc może zacznę od ogródka numer 1. To jest ogródek, stary ogródek blisko suchego lasu. Ogródek zakupiliśmy w zeszłym roku. Uprawialiśmy warzywa. Na początek wymieniliśmy ziemię, nawieźliśmy nowy torf. Postawiliśmy folię na pomidory. Zasialiśmy warzywa. Igi zbudował inspekty dwa drewniane, jeden na zioła, drugi na warzywa. Także kompost zbudowaliśmy. Wszystkie rośliny nam pięknie wyrosły. Zamontowaliśmy nawadnianie automatyczne, po czym wyjechaliśmy do Albanii. Ustawiliśmy podlewanie automatyczne codziennie na 2 godziny i okazało się, że nasze warzywa przestały rosnąć. Ziemia została przelana, wszystkie minerały po prostu wypłukało i rośliny nasze nie porosły. Druga sprawa, że w tym ogródku jest w ciągu dnia bardzo duża ilość cienia. Nasi sąsiedzi mają bardzo wysokie drzewa iglaste i niestety w naszym ogródku jest po prostu zimno i niesłonecznie. Okazało się, że nie wystarczy tylko woda, aby rośliny rosły. W tym roku więcej ziemi, dostaliśmy ziemię tak, aby odłogiem nie leżała. Ilość ziemi to jest około 7000 metrów kwadratowych, ale całości nie uprawiamy pod warzywa, wiadomo, duża ilość, więc połowę pola zostało zaorane, przebronowane, a wcześniej talerzowane, ponieważ rosła bardzo duża trawa wiele lat. Cały ogródek jest ogrodzony tujami. Zasialiśmy na tym polu facelię oraz gorczycę. Sianie było ręczne. Bardzo przyjemne, polecam. Niesamowicie mnie zrelaksowało. Niesamowita energia, po prostu dużo endorfin się wydzieliła w tym momencie. Na tym wielkim polu zrobiliśmy rondo, drogę, tak aby można było wjeżdżać naszym kamperem. Na środku ronda posialiśmy piękną łąkę oraz wysialiśmy dynię, także słoneczniki jadalne. Naszym celem jest samowystarczalność oraz dzielenie się tym między innymi z naszymi rodzinami, przyjaciółmi oraz na sprzedaż.
Nasz ogródek jest uprawiany ekologicznie. Co to znaczy w naszym wydaniu? Przede wszystkim bez użycia chemii. Uprawiamy w zgodzie z naturą, gdzie w jednym ekosystemie rosną różnorodne rośliny jak zioła, owoce i warzywa. Glebę uprawiamy z dodatkiem materii organicznej z kompostu, który sobie sami produkujemy, czyli te wszystkie obierki z warzyw, z owoców wrzucamy do siatki, a później wywozimy na nasz kompostownik. Nasz ogródek jest nie tylko przeznaczony dla nas, ale także dla zwierząt, na przykład dla pszczół, os, trzmieli, biedronek, mrówek. Dlatego posadziliśmy również 50 krzaków lawendy wzdłuż drogi i ronda. Kiedy mieliśmy ten pomysł ogródkowy na samym początku, pojechaliśmy do najbliższego rolnika i zdradziliśmy mu nasze konkrety. Powiedział, że bez Roundupu nam się po prostu to nie uda, że wszystkie rośliny nam po prostu zielsko zarośnie, że to jest bardzo dużo pracy. W ogóle bez chemii na szkodniki nie będzie to uprawa taka ładna i na takim poziomie, co chcemy zrobić, aby rozdawać i sprzedawać naszym najbliższym. Więc udaliśmy się do następnego rolnika, do drugiego i wszystko się tak samo powieliło, to samo nam powiedział, że będą kiepskie plony, że będzie bardzo dużo chwastów, że nie damy rady w takim wielkim obszarze tego zrealizować. My się nie poddajemy. Powiedzieliśmy sobie, że najwyżej będą mniejsze plony, ale spróbujemy. W jaki naturalny sposób będziemy dbać o nasze rośliny? Więc nawozy będziemy robić z pokrzyw i z wrotyczu. Tego nauczył mnie mój tata. W sumie nas, bo w zeszłym roku Igi także podlewał pomidory z Lanzarote tymi nawozami. W jaki naturalny sposób będziemy zwalczać szkodniki? Więc to jest wszystko przemyślane. Na środku ronda posialiśmy specjalnie łąkę kwiatową, tak aby jak najwięcej było motyli, pszczół, os oraz biedronek. Biedronki, które zjadają najwięcej mszycy. Dla nich zbudowaliśmy dla biedronek specjalny domek, aby pomogły nam w ochronie roślin. Także będziemy wykorzystywać naturalne produkty dostępne w każdej kuchni, jak cebula, czosnek, sodę oczyszczoną, drożdże piekarskie i wiele pewnie innych rzeczy.
To jest ogródek numer 4. Ten ogródek będzie zainspirowany taką naturalnością, jak najmniej ingerencji z naszej strony. O, przejdę sobie tędy, to muszę się cała schylić. O, zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Porzeczki, jabłoń, dużo kwiatków. To jest mój najciekawszy ogród, numer 4, ostatni. O, zobaczcie, pełno kwiatków jest, z góry nie było widać. W tym miejscu będziemy spędzać najwięcej czasu. Ten ogródek będzie zupełnie inny niż wszystkie trzy pozostałe. Nie będziemy tutaj sadzić warzyw. Chcemy, żeby było jak najbardziej naturalnie. Ten ogródek jest najciekawszy.
Ogródek numer 4. To jest nasz ostatni ogródek. W tym ogródku nie będzie się wiele działo. Będzie nam bardziej służyć jako rekreacyjny. W najbliższym czasie ma tutaj powstać altanka. W tym miejscu będziemy spędzać najwięcej czasu na relaks. I to przejście jest do naszego ogródka numer 3. O. Okay. Przyjechała lawenda. Igi rozwija trzeci wąż. Ile metrów? 100. <laughs> A tutaj już mamy truskawki. Dzisiaj ostatnie posadziliśmy. Truskawki Honey. Te truskawki Elkat i truskawki późne. Przyjechała lawenda. Będziemy robić cały wjazd w lawendzie. 50 takich krzaczków mamy. Z lawendy będę robić sole do kąpieli, mydełka, takie zawieszki do szafki, lawendowe olejki. Tu są kartony z lawendą. Podlane. Przyjechała lawenda. Chyba pierwszy raz powiedziałam lawenda zamiast brzosy. <laughs> O, Igor przygotował dziury. 50. Tutaj jest dolomit, bo ziemia ma być bardziej wapniowa. Ale się zmęczyłam, biegłam, żeby zdążyć, zanim on to rozpakuje. Cała droga będzie lawendowa. Jest 50 dziur? Jak nie liczyłeś, no dobra. 6 kartonów nam przyjechało. Już czuję tutaj z daleka.
Tutaj jest.
I schowałam telefon w kieszeni, bo mam ręce od błota.
Ładnie jest.
Ładno, no. No dobra. To do roboty. Mówicie, pachnie. W takiej folii zawinięte. Ale co jest najciekawsze, jaki sposób? Patyczek drewniany?
No, powinno wypaść.
O, jest taka babka. <laughs> Super. Mhm. Pokaż. Mhm. Komary? Lawenda ma odstraszać. <laughs>
Nie ma komarów. No.
Groszek. I sałata. I fasolka przykryta. I dużo bobu.